Cześć, ja jestem Lukk i dzisiaj pokażę Wam mikrofon dla streamerów M S I G V sześćdziesiąt. Zapraszam do oglądania. Unboxing. Na przodzie pudełka mamy zdjęcie mikrofonu, z prawej strony mamy słowo mikrofon w kilku językach, z tyłu mamy informację o bezstratnym nagrywaniu dźwięku, o czterech wzorcach rejestracji sygnału, odsłuchu w czasie rzeczywistym i regulacji ustawień. Z boku mamy krótką specyfikację urządzenia. A więc otwórzmy to. Na samym początku mamy instrukcję obsługi, kabel U S B A na U S B C, pop filtr, zaślepki do zakrycia otworów oraz mikrofon z zamontowanym już statywem. Recenzja. Mikrofon jest bardzo dobrze wykonany i czuć, że mamy do czynienia z urządzeniem z wyższej półki. Jego wymiary to dwieście siedemdziesiąt na sto dziesięć na sto dziesięć milimetrów. Natomiast waga samego mikrofonu to tysiąc sto gramów, ale ze statywem waży już tysiąc pięćset sześćdziesiąt osiem gramów, co powoduje, że naprawdę stabilnie stoi na biurku. Mikrofon pozwala na bezstratne nagrywanie z rozdzielczością próbkowania dwudziestu czterech bitów, częstotliwością próbkowania na poziomie dziewięćdziesięciu sześciu kiloherców. Dodatkowo pasmo przenoszenia w tym modelu wynosi od dwudziestu herców do dwudziestu tysięcy herców. Czułość wynosi trzydzieści sześć plus minus trzy decybele. Urządzenie od spodu ma port na jacka trzy i pół milimetra do podpięcia naszych słuchawek, na których mamy odsłuch naszego dźwięku na żywo i bez opóźnień, aby kontrolować ścieżkę dźwiękową. Następnie mamy gwint pięć ósmych cala do zamocowania urządzenia na przykład na ramieniu oraz port U S B C do podpięcia mikrofonu do komputera. Z tyłu jedyne co znajdziemy to subtelne logo producenta, a od przodu idąc od góry mamy pokrętło do regulacji zbierania dźwięku. Jest tryb stereo, który wykorzystuje zarówno lewy jak i prawy kanał. Ten tryb idealnie nadaje się do rejestracji realistycznego ogólnego obrazu dźwięku dla wokali, takich jak śpiew lub rozmowy. Następnie mamy tryb wielokierunkowy, który pozwala na zbieranie dźwięku z każdego kierunku. Ten tryb jest idealny w sytuacjach, w których chcemy uchwycić pełny, niezakłócony dźwięk przestrzeni bez ukierunkowania na konkretne źródło dźwięku. Później jest tryb kardioidalny, który rejestruje źródła dźwięku, które znajdują się bezpośrednio przed mikrofonem i usuwa niepożądane dźwięki otoczenia. Ten tryb jest idealny do nagrywania swojego głosu lub streamingu. Ostatnim już trybem jest tryb dwukierunkowy, który pozwala na zbieranie dźwięku dochodzącego zarówno z przodu, jak i z tyłu mikrofonu. Jest to idealne rozwiązanie do uchwycenia niuansów instrumentu muzycznego lub nagrywania rozmowy między dwiema osobami. Poniżej mamy pokrętło do regulacji głośności odsłuchu w naszych słuchawkach. Kolejne pokrętło służy do ustawienia głośności, z jaką mikrofon ma zbierać dźwięk z otoczenia, a pod spodem mamy przycisk do wyciszania mikrofonu. Nad pokrętłami jest dioda, która sygnalizuje, czy mikrofon jest wyciszony, czy też nie. Na samym dole znajduje się subtelne logo producenta. Kabel dołączony do zestawu ma długość trzech metrów, co moim zdaniem jest odpowiednią długością, ponieważ ze spokojem starczy nam na podpięcie go do komputera, gdy mikrofon stoi zarówno na biurku, jak i na statywie obok biurka, abyśmy mogli nagrywać nasz wokal na stojąco. Pop filtr ma za zadanie tłumić głoski wybuchowe takie jak p, B oraz delikatnie izolować niechciane dźwięki otoczenia. Ten dołączony do zestawu spełnia swoją rolę. Jeśli chodzi o jakość nagrywanego dźwięku, to możecie ocenić sami, ponieważ cały ten film został nagrany owym mikrofonem. Moim zdaniem jest naprawdę bardzo dobrze, biorąc pod uwagę cenę i możliwości, jakie daje nam owe urządzenie. Tak naprawdę przy wykorzystywaniu tego mikrofonu ogranicza nas jedynie nasza wyobraźnia. Możemy za jego pomocą zarówno rozmawiać ze znajomymi, jak i nagrać piosenkę, czy wykorzystać go do robienia A S M R. Ogólna ocena tego mikrofonu to dziewięć na dziesięć. Plusy: cena, odsłuch, jakość wykonania, możliwość regulacji na żywo, fizyczny przycisk do wyciszenia mikrofonu. Minusy: brak oprogramowania.
To na tyle w tym odcinku. Jeśli chcecie więcej filmów tego typu, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem oraz jeśli chcecie, napiszcie jakiś komentarz, co mogę poprawić, aby filmy były coraz lepsze. Do następnego odcinka, trzymajcie się, cześć!